Witajcie, to Osti z Kości i szybka wrzutka. Dziś gramy sobie w King of Dice od wydawnictwa Haba, czyli małą, ale bardzo przyjemną turlankę, w której to, jak to często w grach bywa, będziemy mieli do 3 przerzutów. To, co będzie po trzecim rzucie, już będzie naszym finałowym wynikiem i na bazie tego będziemy sobie zdobywać karty postaci. Naszym celem jest rozbudowanie księstwa. Jest to takie fantastyczne księstwo, więc są tu krasnoludy, gobliny, jakieś tam inne grzybowe stworki, no i różne fantastyczne miejsca, jak zamek, góry, czy jakiś magiczny las. Karty będziemy zdobywać na zasadzie ich spełnienia ich wymogu, czyli przy odpowiednim rzucie tu sobie spreparujemy trochę, na przykład mając 3 zielone kości, mogę wziąć tę kartę. Kartę odkładam do swojej puli zawsze na wierzch, a to dlatego, że niektóre karty mają zdolności specjalne, które działają póki one są na wierzchu, czyli póki nie zdobędziemy jakiejś innej karty. No i tak na przykład możemy mieć dodatkowy przerzut, możemy mieć dodatkową rundę w momencie, kiedy tą kartę zdobyliśmy, czy zdobywając tę kartę, zdobywamy też kartę znajdującą się obok na torze. Gdy już zdobędziemy kartę, to całą resztę sobie przesuwamy. Jak widać, czasem karty kolorem pasują do wioski czy lokacji, która się do góry znajduje. To oznacza, że w momencie, kiedy wykulnę na przykład 4 czerwone i zdobywam niebieską kartę, a jest ona pod niebieską lokacją, to zdobywam też tę lokację, czyli dostaję jeszcze więcej punktów. Tu już od razu widzimy, kiedy gra się kończy, bo gra skończy się, kiedy zabraknie nam kart postaci, zabraknie kart minusowych, a karty minusowe dostajemy za każdym razem, kiedy nie uda nam się czegoś zdobyć, a są to karty, gdzie może być wartość -1, a nawet -4. Gra skończy się także, kiedy skończy się jedna z kupek lokacji, a to zawsze są 3 w danej i odpowiednio 2, 3 albo 4 punkty możemy zdobyć. I tak naprawdę to wszystko. Taka prosta gierka. Jak widzicie, czasem trzeba mieć identyczne wartości.
Czasem sami sobie wybieramy, jaka to ma być wartość. Na przykład tu muszę mieć 3 identyczne wartości i 2 identyczne wartości. Czasem są to kolory, czasem musi być po kolei, a czasem muszę na przykład w kościach mieć wynik równy większy 30 i wtedy takiego smoka, jak widzicie, jako prezent daję jakiemuś graczowi i dostaję on minus 6 punktów. I to wszystko. Bardzo prosta, szybka, ale <laughs> jakże przyjemna gierka z tym naszym ulubionym push your luck, czyli uda się, czy się nie uda, czy zaryzykować, czy nie. No co ważne, minusowe punkty mamy cały czas odsłonięte pierwszą z brzegu, więc wiadomo, czy można zaryzykować, bo najwyżej dostanę minus 1, czy lepiej nie kombinować, bo mogę zdobyć aż minus 4 punkty. Gierka bardzo ładnie wykonana, bardzo fajne ilustracje, drewniane, ładne kosteczki. No zresztą Haba, wiadomo, ona wydaje zawsze bardzo ładnie, przyjemnie gierki. Także jeśli będziecie mieli okazję w King of Dice zagrać, to spróbujcie. A jeśli lubicie takie proste, przyjemne gierki, no to oczywiście polujcie. Gra w Polsce nie wydana, ale jak się postaracie, to da się ją dostać. To wszystko. Dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Cześć!